No, ostatnio ten. Jadę na Nieszawkę i przejeżdżam pod mostem starym, tam na dole po prostu, nie?
Ja.
Patrzę, kurwa, wisielec.
Ja?
Mówię, ja pierdolę, ale mam szczęście. Jeszcze kurwa będę musiał policję wzywać i jeszcze go najlepiej ratować jakoś, nie?
No.
Podchodzę bliżej. Typo się na sznurze kurwa wiesza, ale on się przygotowuje do wspinaczki, rozumiesz?
A.
A ja myślałem, że tam trup wisi, kurwa.
<laughs>
Chwilę z nim pogadałem, tutaj ja taki szczur młody, nie? Że...
Myślałem, że mu usta usta od razu zrobiłeś.
Nie. Mówił, że nie ma gdzie ćwiczyć, że on chce na, na wujek jechał, wiesz, się wspina.